Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dojechało do mnie trochę zestawów, więc stwierdziłem, że zrobię haul. A haul nie będzie duży pod kątem ilości, ale będzie duży pod kątem objętości tych zestawów. Na koniec pokażę wam te największe, więc chyba śmiało możemy zaczynać. Na początek rzecz absolutnie chyba najmniej ekscytująca was, ale mnie ciekawiąca. Już długi czas czaiłem się na ten zestaw, żeby obczaić babeczki z serii LEGO Dots. Ja w ogóle z serii Dots do tej pory nie miałem absolutnie żadnego zestawu. Miałem tylko bransoletki z książeczki Zamitu. No a tutaj są babeczki i jest dużo Dotsów, jest też całkiem sporo tych babeczek, w których możemy coś umieszczać i zrobić kolorowe ozdoby. I to jest fajne, to jest kreatywne. Mnie to się podoba, chciałem to po prostu sprawdzić, więc tak, będę to testował. Będzie recenzja na kanale. Idąc dalej, bo tak nie wiem, czy idę dobrze wielkościowo, ale Kroniki Seinfelda, czy też właściwie Seinfeld, kolejny zestaw z serii LEGO Ideas. Pokazywałem mieszkania przyjaciół, pokazywałem Central Perk, pokazywałem wam też mieszkanie Fab Five. No i stwierdziłem, że w sumie jeszcze jedno mieszkanie zostało do pokazania i tak głupio byłoby go nie pokazać, więc Seinfeld też na kanale się zamelduje. Mimo tego, że ja tego serialu absolutnie nie oglądałem, on w latach 90. był popularny, ale czy w Polsce? Nie wiem, ja wtedy oglądałem Świat według Bundych, który mnie osobiście śmieszył i śmieszy mnie do tej pory. Dobra, idziemy dalej. Idą święta i dostaję pytania, czy pojawi się ten zestaw. Czyli aktualny posterunek, czy też komisariat policji, chyba posterunek. Komisariat to jest ten tutaj, czyli modular. I jakby też pokazałem na kanale kiedyś ten poprzedni model i dostaję pytania, czy będzie posterunek w tej nowszej odsłonie, więc stwierdziłem, że będzie, no bo też wiele osób chce zobaczyć, jak to wygląda, jak to się prezentuje, co tam się w środku znajduje, jakie są funkcje i tak dalej, i tak dalej. Więc posterunek też przyjechał. Jeszcze idziemy dalej, bo muszę się teraz poważnie poschylać. <clears throat> I taki zestaw z Minecrafta, o, widzicie? Widzicie. To jest, to się chyba nazywa kreatywny warsztat wersja 3.0. Mamy tutaj opcję przebudowywania tego wszystkiego, bo to jest właśnie taki Minecraft w podstawowej, klockowej wersji, czyli duży zestaw z dużą ilością elementów i możemy tworzyć sobie fragmenty świata. Ogólnie rzecz biorąc, mamy tutaj możliwość złożenia dwóch takich większych zestawów, ale też oczywiście porobienia jakichś takich mniejszych konstrukcji przy użyciu tych wszystkich elementów, które tu się pojawiają. Mamy minifigurki, mamy zwierzaki, więc ogólnie dzieje się i wydaje mi się, że też pod kątem właśnie takiej kreatywnej zabawy ten zestaw jest naprawdę w porządku. I teraz mam jeszcze dwa mniejsze zestawy. To może ten.
To też jest zestaw, który długo czekał na swoją recenzję i w końcu ona się pojawi. To się nazywało chyba kawiarenka coś tam ze sklepem, nie wiem, nieważne. Mamy taką dość dużą kamienicę z serii Kreator 3 w 1. Oczywiście one względem kreatorów są dość mocno uproszczone, ale mamy tutaj naprawdę świetne elementy, choćby zobaczcie na te białe papugi. Tutaj cała elewacja też wygląda dość atrakcyjnie. Jak na uproszczoną kamienicę jest naprawdę super. No i możemy oczywiście przebudować ją na dwa inne modele. Tutaj taką bardzo wąską, wysoką kamienicę, a tutaj mamy raczej takie miejsce z punktami usługowymi. I szczerze mówiąc, jaram się tym zestawem, bo tutaj jest tak dość dużo elementów i to wszystko po prostu może się podobać. Nie mam za bardzo tego gdzie odłożyć, ale dobra, odłożę. Dobra, to jeszcze trzy zestawy. Nie, cztery, przepraszam. Trafalgar Square, kolejny zestaw serii Architecture, który pojawi się na kanale. Dużo ciekawych elementów. Architecture u mnie nie było za dużo. Był Paryż, był Londyn, było Taj Mahal już po tym pomniejszeniu z serii Creator Expert zamienione na Architecture, a tutaj mamy Trafalgar Square, które rzeczywiście jest bardzo mocno przeskalowane, więc jako taka konstrukcja rodem z Londynu jest też czerwony autobus. Brakuje chyba tylko taksówki, ale jest jakiś samochód. Mamy fontanny, więc jest spoko. I cała konstrukcja też wygląda dość przyzwoicie. Będziemy też to oczywiście składać. No i zostały mi teraz trzy potwory. Nie wiem, od którego zacząć. Może od najmniejszego potwora i może też zestawu, którym z tych trzech potworów ja osobiście ekscytuję się najmniej, bo je tak może uszereguję od tego najmniej ekscytującego dla mnie do najbardziej. Wy możecie pisać, jaki zestaw z tej trójki wam się podoba najbardziej, czy z całego haulu, jak wolicie. Ach. To nie jest Enigma, to jest maszyna do pisania, która wygląda w ten sposób. Też zestaw z serii lego Ideas. No i w przypadku maszyny do pisania to jest taki ekskluzywny kurzołap, ja bym go tak nazwał. Myślę, że to będzie idealne określenie z tego względu, że zestaw jest mimo wszystko dość statyczny. Oczywiście jest tam mechanizm, który udaje, że piszemy na maszynie, ale to jest po prostu coś, co ma wywoływać efekt wow na zasadzie wow, to z klocków można zbudować maszynę do pisania, która jeszcze się rusza i tę funkcję to spełnia. Ale ja też chciałbym zobaczyć, jak to wszystko wygląda po zbudowaniu. Miałem okazję poobcować z tym zestawem chyba w Lego Store we Wrocławiu i stwierdzam, że jest fajny. Pod kątem wykonania wygląda naprawdę świetnie, tylko czy ta cena jest taka już adekwatna do tego zestawu? Tutaj bym się wahał, bo w podobnej cenie można kupić, a nie, to jeszcze nie, bo tamtym się ekscytuje najmocniej. To w nieco wyższej cenie można kupić. Wow! Wow, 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 właśnie pół świata Monkie Kida by spadło.
Ale na szczęście obeszło się bez ofiar w małpach. Dobra, jedziemy dalej. Mercedes Zetros, czyli najnowszy ogromny sterowany model z serii lego Technic, sterowany oczywiście aplikacją Control Plus, z którą ja osobiście za bardzo się nie lubię. Wolałbym, żeby to było sterowane na pilota, ale 48 cm długości tego potwora, no to myślę, że jest konkretny powód, żeby go przetestować. On jest naprawdę duży. Zobaczymy, jak będzie jeździł, bo jeśli będzie tak ślamazarny jak ten 4x4, który pokazywałem Wam mniej więcej rok temu, to ten pojazd nie będzie zadowalał, ale może konstrukcyjnie będzie super. To jeśli jesteśmy jeszcze w tematyce pojazdów i tego, co mnie ekscytuje najmocniej w dzisiejszym haulu, na co chyba najbardziej czekałem, bo uzupełnię garaż Batmana. O, ten model, o, Tumbler. Ojej. A, jest. 43,7 cm długości takiej całkowitej. No fajny jest. Także myślę, że będzie z dumą stał koło Batwinga, koło Batmobila. Dodatkowo Batman taki kolekcjonerski w nowej wersji, bo te dwa poprzednie Batmany były oczywiście nawiązujące do ról z filmów Tima Burtona. A tutaj mamy już oczywiście Christiana Bale'a, mamy też Jokera, granego przez już pośmiertnie uhonorowanego Heatha Ledgera, więc spoko, ja się jaram. Ten mały tumbler był naprawdę świetny, mam nadzieję, że ten będzie obłędny co najmniej. I co? I wy dawajcie znać co najwcześniej, to chyba nie wiem, czy tutaj dopasuję te wasze wymagania do tego, co ja najszybciej będę w stanie ogarnąć. Ale dawajcie znać, co wam najbardziej się w tym haulu podoba i na co najbardziej czekacie. A może uda mi się to też uwzględnić w moich planach, bo też to muszę wszystko pootwierać, poskładać, pokazać wam, ponagrywać, pomontować, powrzucać, więc trochę czasu to zajmie, ale ja najbardziej czekam na Tumblera, bo jeśli będzie wywoływał taki efekt wow jak dwa poprzednie duże modele z Batmana, to ja jestem ukontentowany. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!